Słyszeliśmy o tym, że fani czasem po koncertach mogą nie być czymś miłym, szczególnie jeśli gra się tych koncertów w ciągu dnia parę. Jak to wygląda, jeśli chodzi o fanów pana?
No cóż, jeżeli gramy jeden koncert w ciągu jednego dnia, bo czasami zdarza się, że gramy dwa, to szybko musimy uciekać między jednym a drugim koncertem, nie mamy za bardzo dużo czasu, a jeżeli gramy jeden koncert, to chętnie zostaję godzinę, dwie czy nawet trzy, podchodzę do publiczności, robię zdjęcia, podpisuję autografy. Lubię to kochać, kocham to najbardziej, takie rzeczy, kontakt właśnie z publicznością. Zresztą przyjeżdżają fani nasi na jakieś tam koncerty z miejscowości oddalonych, nie tylko 10, 20, 50 czy 100, nawet 200, 300, 400 kilometrów. Czy powiedzmy raz jak graliśmy w Niemczech koncert w Oberhausen, to byli ludzie 300, 400, 500 kilometrów gdzieś z Frankfurtu nad Menem, czy z Hanoweru, czy z Berlina. No czasami mogą być oburzeni, że po prostu, że nie mogę zostać, bo muszę jechać na drugi koncert. Ale mówię po prostu, no bardzo mi przykro, to wtedy proszę, żebyśmy zebrali się w jak największe grono i zrobili sobie wspólne zdjęcia pamiątkowe i później oni się wymieniają między sobą numerami telefonów, czy mailami sobie przesyłają między sobą.
A co przeważnie przesyłają fani?
A fani dużo listów dostaję. Dużo listów, na które chętnie odpowiadam, ale przysyłają też zdjęcia zrobione ze mną na koncercie do podpisania. No i ja po prostu podpisuję to, wkładam w kopertę, jadę na pocztę, kupuję znaczki i wysyłam, odsyłam to wszystko.
A co przeważnie piszą w tych listach?
Same superlatywy, tak bardzo, bardzo, bardzo mało dostaję listów jakichś takich, nie wiem, ale głównie same dobre rzeczy. Są po prostu zachwyceni piosenkami, żebym tworzył dalej tak, jak to robię do tej pory, na tej zasadzie.